Izrael jest protoplastą tego, co dzisiaj mamy w chrześcijaństwie, przynajmniej w jakiejś części. Chrześcijaństwo naturalnie bierze z Izraela pewne rzeczy, które są fundamentalne. Między innymi święta, wydarzenia, które Nowy Testament przecież wciąż przypomina, o których mówił Chrystus.
Obrusek ten, żeby schować.
Hagada powinna być przy każdym nakryciu.
Najważniejszym świętem, które w ogóle jest świętem chrześcijan, ale też i Żydów, to jest to święto Pesach, święto Paschy, a szczególnie jego wydarzenie naświetlone w Ewangeliach, w Górnej Izbie, kiedy to Jezus spotyka się z uczniami i tam właśnie mają ten swój wieczór sederowy. Jest to fascynujące, co stało się za tymi zamkniętymi drzwiami w Górnej Izbie, kiedy Jezus wraz z uczniami spotkał się. Było to przełomowe wydarzenie i dla uczniów, i też w zasadzie dla Mesjasza, dla Jezusa. I uznałem to za fascynujące wydarzenie. Za wydarzenie, które może być bardzo edukacyjne, a jednocześnie właśnie wprowadzać nas w te głębie. W związku z tym ja zawsze miałem taką pokusę, żeby zorganizować, w jakiś sposób odtworzyć te wydarzenia, więc spróbujemy zrobić takie spotkanie pesachowe i rozmawiać, i odczytywać głębię tego kontekstu, w którym Jezus ustanowił Wieczerzę Pańską. To cóż, chciałbym zaprosić wszystkich do podejrzenia tego stołu sederowego. Bardzo ciekawie wyglądają przygotowania do takiego święta, do wieczerzy sederowej.
Przygotowanie do sederu to już też jest cały ceremoniał, bo przede wszystkim trzeba dom oczyścić z kwasu, czyli z hamecu.
A no właśnie.
Prawda? Kwas, który oznacza złe porywy serca albo grzech, różnie jest interpretowany. Także zanim myśmy tu nakryli ten stół jeszcze, to wyczyściliśmy cały dom z wszelkich okruszyn, pozostałości chleba, ciastek, mąki, wszystkiego, co ma coś wspólnego z mąką. Trzeba było ten hamec wynieść z domu, spalić go gdzieś na zewnątrz ze specjalnymi modlitwami, bo jakże mając jakiś hamec w domu i jakieś złe porywy serca, moglibyśmy naszym dzieciom opowiadać o cudach wyzwolenia z niewoli egipskiej, a na tym polega ten cały wieczór. I potem, jak już dom jest oczyszczony z hamecu, no to oczywiście trzeba przygotować potrawy sederowe.
Centralnym elementem wieczoru sederowego jest maca, produkowana z mąki, bez żadnego zakwasu. Jest to niekwaszony chleb.
Taki chleb, jaki mogli tylko wyprodukować Żydzi, kiedy uciekali z Egiptu. Nie mieli czasu na to, żeby mąka się zakwasiła, więc w pośpiechu produkowali chleb i ten chleb jest symbolem też wyzwolenia.
Co jest ciekawe, że w Izraelu w czasie święta Pesach nie uświadczysz żadnego innego pieczywa. W supermarketach na półkach półki z ciasteczkami, jakimiś wyrobami cukierniczymi są zasłonięte i tam jest napisane hamet, czyli kwas. Tego nie wolno sprzedawać ani kupować.
Proszę bardzo.
Właściwie każde święto żydowskie się rozpoczyna od zapalenia świec, przede wszystkim szabat. W szabatni wieczór się to robi. Robi to pani domu, czy niewiasta ma ten przywilej. I zapaleniu świec zwykle towarzyszy specjalna modlitwa tradycyjna, wielbiąca Boga, jak zresztą każda czynność podczas świąt i także podczas sederu. Wszystko się wiąże z odpowiednią na tę okazję modlitwą. Mamy tutaj talerz sederowy, na którym znajdują się wszystkie najważniejsze te tradycyjne, ceremonialne elementy wieczerzy. Zacznijmy może od kości. To powinna być kość baranka, kość goleniowa baranka, przypominająca ofiarę złożoną z baranka w Egipcie, w noc wyjścia z Egiptu. Jest też pieczone jajko, które jest przypomnieniem o zburzonej świątyni jerozolimskiej. Jest symbolem śmierci i nowego życia, a więc nieśmiertelności zarazem. Haroset ma przypominać zaprawę, glinę pomieszaną ze słomą, z której Izraelici musieli jako niewolnicy w Egipcie wyrabiać cegły. Mamy też maror, jest to tarty chrzan. On przypomina gorycz, cierpkość, ból niewoli, czasów niewoli w Egipcie. W którymś momencie potem podczas wieczerzy te wszystkie potrawy się spożywa w rytualny sposób z modlitwą. Mamy tutaj takie specjalne trzy kawałki macy w specjalnej sederowej serwetce z przegródkami. Jedna z mac symbolizuje kapłanów, druga środkowa maca symbolizuje lewitów i ostatnia na dole symbolizuje cały lud Izraela.
W zasadzie to były cztery toasty, które wznoszono w czasie przebiegu całej wieczerzy sederowej, na początku, przed jedzeniem, po jedzeniu i na samym końcu. I te cztery kielichy mają swoją nazwę i prowadzą nas do czterech obietnic Boga. Pierwszy kielich symbolizuje, czy wprowadza nas w obietnicę wyprowadzenia spod ciężaru robót w Egipcie. Drugi, wyratuję was z niewoli, w której byliście. Trzeci, wybawię was, okazując wielką moc. I czwarty, wezmę was do siebie jako naród i będę dla was Bogiem. Ciekawostką jest, że w czasie wieczerzy pańskiej, tam w górnej izbie, kiedy Jezus siedział wraz ze swoimi uczniami, mówi się, że kiedy On wziął do ręki kielich i mówi te znamienne słowa, które Irek za chwilę przeczyta, właśnie wziął ten trzeci kielich, kielich wybawienia.
A gdy oni jedli, Jezus wziął chleb i pobłogosławił. Łamał i dawał uczniom i rzekł: bierzcie, jedzcie, to jest ciało moje. Potem wziął kielich i podziękował, dał im, mówiąc: pijcie z niego wszyscy, albowiem to jest krew moja nowego przymierza, która się za wielu wylewa na odpuszczenie grzechów.
Ilu, ilu, hocianu, hocianu, mimitzraim velo asa bachem sfatim dajejnu. Daj, dajejnu, daj, dajejnu, daj, dajejnu, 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 daj, dajejnu, daj, dajejnu, daj, dajejnu, dajejnu, dajejnu. Żydzi mają też ten element, to jest, znaczy przypominają o tym, że Bóg ich wyzwolił z niewoli. I każdy uczestnik Sederu do dzisiaj powinien tak to odbierać, że to ja byłem w Egipcie, to ja byłem w niewoli, to mnie Bóg wyzwolił, wyprowadził, to mnie przyjął jako część swojego ludu. I to jest bardzo piękne i myślę, że dopiero jak zrozumiemy, od czego wyszliśmy, od czego się zaczęło, to możemy wtedy głębiej mieć tą głębsze zrozumienie tej symbolicznej wymowy dla nas chrześcijan.
Czasem zastanawiam się nad formą, w jakiej my Celebrujemy, że tak powiem, Wieczerzę Pańską, komunię. Jest dużo smutku, powagi, takiej zadumy, trochę pozornej, trochę religijnej, a to było święto radości. To było święto właśnie, jak zaznaczyłaś, że każdy powinien się utożsamić tego wieczoru, bo kiedy czyta się z tej księgi o tym wybawieniu, to chodzi o zrozumienie i chodzi o utożsamienie.
Dziękczynienia.
I to jest ten piękny element, którego czasem brakuje w chrześcijaństwie. Robimy zadumę z rzeczy, która tak naprawdę jest wielką radością i ogłaszaniem światu tej wolności. Sądzę, że pieśni są też rodzajem dialogu, ale też formą barwnego opowiadania. Tak jak postawienie tych symbolicznych potraw na stole, tak i pieśń, która zawiera przecież te elementy prowadzenia narodu izraelskiego przez Boga, wyśpiewana, no, utrwala się bardziej, jest ciekawsza też w swojej formie.
Te pieśni mają słowa z psalmów, mają słowa z Tory, z Pisma Świętego, więc jest to też forma modlitwy.
Niebo i ziemia wciąż głoszą Twą chwałę, a gwiazdy oddają Ci cześć. Tyś jest wszechmocny, wieczny Pan, Twa chwała i moc wiecznie trwa, wiecznie trwa.
Jedna z propozycji była kiedyś taka, zaproponowałem, żeby we czwartek poprzedzający Wielki Piątek spotkać się w kościele, żebyśmy mieli wspólną wieczerzę sederową. I oczywiście, ponieważ było to zagadkowe dla wielu osób, które o tym usłyszały, najpierw przyszli z ciekawości, a później powiedzieli, musisz to praktykować, żebyśmy mogli zaprosić naszych znajomych, żeby mogli przynajmniej troszeczkę dowiedzieć się o tej historii, żeby mogli połączyć to, co wydarzyło się ostatniej wieczerzy z tym, co kilka tysięcy lat wcześniej wydarzyło się, kiedy pewnej nocy też ten naród został w cudowny sposób wyswobodzony. Każdy wieczór sederowy, który organizujemy w naszym kościele, jest opowiadaniem Hagady. Jest to oczywiście opowiadanie dla chrześcijan o tym, co wydarzyło się w historii zapisanej w Starym Testamencie, co wydarzyło się wśród narodu izraelskiego. A więc wracamy do tych wydarzeń, które mówią o niewoli w Egipcie, do tych wydarzeń, które są związane z wyjściem w tej ostatniej nocy z Egiptu. Dlaczego to robimy? Ponieważ chcemy, żeby szczególnie młodzi ludzie mieli jasne zrozumienie tego, czym jest historia
Bożej miłości zapisana w Starym i w Nowym Testamencie. Chcemy pomagać młodym ludziom, a także sobie, wszystkim, którzy zechcą przyjść na takie spotkanie sederowe, w tym, żeby rozumieli, że historia Pisma, historia, która dotyczyła jednego narodu, ma też pewne implikacje dla nas w naszym codziennym życiu.
Czym jest Hagada? Hagada Shel Pesach, czyli Hagada Pesachowa. Hagada, słowo hebrajskie pochodzące od czasownika mówić, opowiadać. Jest to opowieść pesachowa i można by ją nazwać właściwie scenariuszem tego wieczoru sederowego, ponieważ wszystkie elementy wieczoru, począwszy od konkretnych potraw symbolicznych, tradycyjnych, poprzez modlitwy odmawiane w odpowiednich momentach nad tymi potrawami, poprzez czytanie psalmów i różnych modlitw tradycyjnych, to wszystko jest zawarte w Hagadzie.
Wieczór sederowy, który przygotowujemy w naszym kościele, jest oczywiście ograniczony pewnymi ramami czasowymi. Nie jest to taka uczta sederowa, jaką spożywają Izraelici, kiedy mają na to czas, opowiadają wszystkie historie. Raczej dla nas to ograniczamy do godziny, może 90 minut, żeby opowiedzieć oczywiście ważne elementy. Jest to też pewna forma instruktażowa, żeby wskazać na to, co zawierała taka uczta i szczególnie nacisk kładziemy na to, żeby wskazać, że podczas właśnie takiej uczty sederowej Jezus dokonał ustanowienia, które jest ważne dla nas jako chrześcijan, bo właśnie wtedy połamał chleb i dał wino i to nie było oderwane od całego życia, które towarzyszyło Jezusowi, kiedy był na ziemi. On jako Żyd dzielił się ze swoimi uczniami tą historią. Na pewno w czasie tego spotkania też wspominali wyjście z Egiptu i on wskazał na siebie jako tego, który naprawdę ma moc wyzwolić ich z niewoli grzechu. Także dla nas to ma szczególne znaczenie, żeby wskazywać na ponadczasową prawdę, która dotyczy każdego człowieka. Pismo Święte mówi, że człowiek jest oddzielony od Boga, ponieważ jest grzeszny. Potrzebuje Bożego miłosierdzia. To miłosierdzie zostało okazane w Jezusie Chrystusie, który przyszedł na ten świat bez grzechu, po to, żeby wziąć na siebie grzechy wszystkich ludzi. Umarł za nas na krzyżu i tak naprawdę Wieczór sederowy jest wprowadzeniem do tego okresu męki, która dla nas chrześcijan ma ogromne znaczenie, ponieważ też poprzez to świadectwo wskazujemy, że zmartwychwstały Zbawiciel dzisiaj ma moc przebaczyć nasze grzechy.
Myślę, że to jest tak, że my dopiero możemy w pełni zrozumieć tę duchową wymowę, która jest ważna dla nas chrześcijan, właśnie kiedy poznajemy, czym to jest dla Żydów. Bo to jest właśnie to, co dla nas stało się symbolem, a dla nich jest do dzisiaj, po 3,5 tysiącach lat, czymś żywym i co przeżywają jako Żydzi, jako synowie Izraela. Więc przede wszystkim myślę, że istotne jest to, że to jest początek narodowej historii tego narodu. I do tego też nawiązuje do tego Hagada Pesachowa, czyli opowieść Pesachowa, i gdzie wspomina się właśnie to zbawcze dzieło Boże, Bożą ingerencję w losy człowieka, w tym wypadku w losy Izraela w Egipcie. Bóg, który, jak czytamy w Hagadzie, potężną ręką i ramieniem wyciągniętym wyprowadził swój lud i dając tym samym początek historii narodowej.
Chrześcijanie również mają pewien nakaz do tego, żeby wspominać o tych wydarzeniach, które są związane z ich wyzwoleniem, z wyzwoleniem z grzechu, ze zbawieniem. Święty Paweł w liście do Koryntian w 10 rozdziale odwołuje do historii Izraela. A chcę, bracia, abyście dobrze wiedzieli, że ojcowie nasi wszyscy byli pod obłokiem i wszyscy przez morze przeszli, i wszyscy w Mojżesza ochrzczeni zostali, i wszyscy ten sam duchowy pokarm jedli. I dalej pisze apostoł Paweł, wszystko to, co im się przydarzyło, przydarzyło się dla naszego pouczenia. To jest jedna wielka historia miłości, którą Bóg pisze rękami swoich wybranych, żeby nas dzisiaj, w XXI wieku czegoś nauczyć.
Seder jest tym punktem odniesienia, do którego chrześcijanie powinni odnosić się, wracać. To są te korzenie. To jest to miejsce, w którym Mesjasz Jezus bierze chleb i bierze wino i mówi o swoim ciele i mówi o swojej krwi.